W tym filmie pokażę Ci nie jedno, a siedem miejsc, plus jedno bonusowe, ale cii, nie mów nikomu. Skąd możesz pobrać za darmo muzykę do swoich filmów na YouTube. A wszystkie linki oczywiście znajdziesz w opisie tego filmu. Tak więc lecimy i na samym początku lądujemy na YouTubie, ponieważ na YouTubie mamy coś takiego, co nazywa się biblioteka audio, czyli bazę różnego rodzaju muzyk, które możemy spokojnie sobie ściągnąć i do naszego filmu wrzucić. E, muzyki są podzielone tutaj na różne gatunki, różne nastroje, no mają różną długość, więc można sobie poprzeglądać. To, o czym trzeba wiedzieć, jeżeli chodzi o bibliotekę audio, to to, że są dwa typy licencji. Jedna nie wymaga uznania autorstwa i po prostu możemy sobie taką nutkę wrzucić do naszego filmu. Natomiast druga wymaga tego, żeby uznać autorstwo wykonawcy. Jest to bardzo proste, wystarczy sobie tutaj kliknąć na ten znaczek, który tutaj mamy i mamy powiedziane, co musimy wpisać w opisie naszego filmu. Wrzucamy to do opisu naszego filmu i to jest wszystko, co musimy zrobić. Warto też wiedzieć o tym, że w bibliotece audio znajdują się również efekty dźwiękowe i tutaj możemy sobie poszukać różnego rodzaju efektów, jeżeli potrzebujemy do naszych filmów. Jak znaleźć bibliotekę audio? Wystarczy, będąc na YouTubie, wejść do YouTube Studia, a następnie z lewego menu wybrać właśnie bibliotekę audio. Lecimy dalej. Drugą metodą jest kanał na YouTubie, który nazywa się No Copyright Sound. Jest tutaj masa fajnej muzyki, którą też możemy wykorzystać w filmach. Powiedziałbym, że tutaj jest więcej ciekawszych kawałków niż w bibliotece audio. Warto sobie poprzeglądać czy to wideo, czy playlisty. I spokojnie tych muzyczek też możemy używać w naszych filmach. Ważną rzeczą jest natomiast to, żeby przeczytać sobie to, co jest napisane w opisie tego, ponieważ tutaj zazwyczaj mamy to, co musimy wpisać w opis naszego filmu, w którym ta muzyka będzie. I podobnie jak w przypadku biblioteki audio, po prostu kopiujemy to, wklejamy do opisu danego filmu, gdzie używamy tej muzyki i to tak naprawdę wszystko. Jeżeli chodzi o to, jak pobrać tą muzykę, zazwyczaj mamy tutaj w opisie link, natomiast ogólnie rzecz biorąc, jeżeli chcesz pobrać jakąś muzykę albo jakiś film z YouTube'a, to polecam stronę y dwa mate kropka com, tutaj wklejamy link do danego filmu i po prostu ten film pobieramy. Trzecim miejscem będzie również kanał na YouTubie, który nazywa się Audio Library Music for Content Creators. I tutaj podobnie jak na tym poprzednim kanale mamy też dużo fajnych muzyk, które możemy sobie spokojnie ściągnąć i używać w naszych filmach. Też mamy playlisty, więc warto ten kanał poprzeglądać i sprawdzić, co nam się podoba, a następnie to ściągnąć. I podobnie jak w poprzednim kanale, tutaj też znajdziemy w opisie link do ściągnięcia oraz to, co musimy wrzucić do naszego filmu, w tym przypadku będzie to to. Czwarte miejsce to Streambeats, czyli muzyka specjalnie przygotowana dla streamerów i dla youtuberów, jak możemy przeczytać w nagłówku. Mamy tutaj kilka różnych gatunków i w zależności od tego, co chcemy, możemy sobie dany gatunek ściągnąć, czy dane piosenki ściągnąć i używać w naszych filmach. Dla pewności można sobie wejść w zakładkę Create i tutaj w faku możemy przeczytać, że możemy spokojnie używać tej muzyki na YouTubie. A jeżeli chodzi o to, jak ją ściągnąć, klikamy sobie po prostu tutaj i przenosi nas do Google Drive'a i tutaj mamy wszystkie te kawałki, które spokojnie możemy sobie ściągnąć. Piątą stroną będzie freesound kropka org i tą stronę pokazuję z dwóch powodów. Pierwszym jest oczywiście to, że mamy tutaj darmową muzykę. Możemy sobie wpisać rock i mamy różnego rodzaju rockowe kawałki oraz oczywiście inne gatunki i tak dalej. I tutaj nawet te muzyki są całkiem fajne, mi się przynajmniej podobają. Natomiast poza tym, że na tej stronie jest muzyka, warto też zwrócić uwagę na to, że są tutaj różnego rodzaju dźwięki, czyli jeżeli na przykład potrzebujemy dźwięku upadających monet albo jadącego samochodu, albo jakiegoś ambientu, przykładowo lasu, to możemy sobie właśnie takie frazy powpisywać i poszukać takich dźwięków, które będziemy chcieli użyć w filmie, które są nam potrzebne do filmu, a warto jest to robić, bo to urozmaica troszkę to, jak film się ogląda. W szóstym punkcie znów lądujemy na YouTubie i tutaj chciałbym Ci pokazać coś, o czym mało osób wie, przynajmniej tak mi się wydaje. Być może kojarzysz taką firmę, która nazywa się Blizzard Entertainment, która jest twórcą takich hitów jak Diablo, Warcraft czy Starcraft. Oni mają bardzo luźną politykę, jeżeli chodzi o używanie ich muzyki właśnie w różnego rodzaju filmach i spokojnie można to robić. Ja od lat używam właśnie soundtracku z kilku gier Blizzarda w swoich filmach i nigdy nie miałem w związku z tym problemu. W związku z czym możemy sobie na YouTubie wyszukać na przykład Blizzard Playlist i tutaj mamy kilka playlist związanych właśnie z ich grami. Możemy też przykładowo wyszukać World of Warcraft Music albo Soundtrack, tak samo Diablo, Soundtrack Music, tak samo Overwatch, tak samo StarCraft i tak dalej, i tak dalej. I tą muzykę spokojnie możemy sobie pobrać tą stronką, którą pokazywałem wcześniej i używać w swoich filmach. Na koniec dorzucę jeszcze taką małą uwagę od siebie. Zakładam, że Blizzard, pisząc tą politykę, miał na myśli filmy nawiązujące do ich produkcji, w związku z czym używanie tego w innych filmach, które nie mają nic wspólnego z Blizzardem, jest nie do końca fair. Co prawda YouTube ani Blizzard ci za to nic nie zrobi, ale tak tylko o tym chciałem wspomnieć. Kolejnym już siódmym miejscem jest SoundCloud, na którym znajdziemy specjalną playlistę od Riot Games. To jest firma, która produkuje również gry, między innymi wyprodukowali League of Legends i oni również udostępniają swoją muzykę na potrzeby content creatorów. I tutaj mamy też bardzo dużo fajnych piosenek. I to naprawdę niektóre piosenki są po prostu przekozackie. Możemy je w bardzo prosty sposób pobrać. Wystarczy najechać na daną nutkę, kliknąć sobie trzy kropki, tutaj mamy pobierz plik. I tutaj powiem to samo, co w przypadku Blizzarda. Prawdopodobnie Riot udostępnił tą muzykę na potrzeby content kreatorów, którzy tworzą jakiś content związany z ich grami. Nie dla wszystkich, więc teoretycznie można ich używać, ale tak praktycznie nie do końca. Na koniec bonusowa opcja, która ma jeden spory minus, ale ma też bardzo dużo plusów, dlatego ją pokazuję. Jest to strona Epidemic Sound i jest to moim zdaniem najlepsze miejsce w internecie, jeżeli chodzi o muzykę i efekty dźwiękowe. Mamy tutaj muzykę i mamy tutaj również różnego rodzaju efekty dźwiękowe. Możemy sobie na przykład wejść w usze. Niestety obrazki mi się nie wczytują i możemy sobie tutaj posłuchać tego naprawdę bardzo dużo, nie będę tego wszystkiego puszczał. Tak samo jeżeli chodzi o muzykę, możemy sobie ją poprzeglądać poprzez gatunki, nastrój, tematykę czy albumy. Jak wejdziemy sobie głębiej, na przykład klikając w hip-hop, możemy sobie tutaj ustawić nastrój, możemy sobie właśnie typ ustawić, jaki długi ma być ten kawałek. B P M to jest prędkość, ale ja dokładnie nie wiem, o co chodzi. Tutaj jeszcze mamy jakieś wokale i instrumentale, więc mamy tutaj naprawdę bardzo dużo fajnych, fajnych opcji. Natomiast ta strona ma jeden bardzo potężny minus. Jest płatna i kosztuje dziewięć dolarów miesięcznie w najtańszej opcji, czy nawet trzynaście, jeżeli płacimy miesięcznie, w związku z czym nie jest dla wszystkich, ale jeżeli szukasz czegoś bardziej premium, to ta strona Ci się na pewno spodoba. Moim zdaniem jest to najlepsza płatna strona z dźwiękami. A jeżeli chcesz dowiedzieć się więcej o tym, jak działa sam YouTube, jak rozwijać swój kanał, to rozważ zostawienie subskrypcji na tym kanale i możesz też zerknąć na tą playlistę, gdzie znajdziesz więcej pomocnych filmów o tym, jak rozwijać kanał na YouTubie.